Witajcie moi drodzy, przedstawię wam dzisiaj nową grę Welcome to Paradise, która swoją premierę ma dwudziestego dziewiątego lutego. Jest to dość zabawny survival z zombie, w którym zombiaki mogą stać się naszymi najlepszymi przyjaciółmi, a raczej pracownikami, a to wszystko za pomocą technologii kontroli umysłu. Schwytane zombie pomogą zbudować nasz obóz, możemy je przydzielić do zbierania drewna, uprawy roli, obrony bazy oraz walki u naszego boku. Brzmi znajomo? Jako fan zombiaków przetestowałem Welcome to Paradise i powiem od razu, że gra zapowiada się ciekawie. Swoją przygodę zacząłem przy bramie do raju, ale nie wyglądało to jak na materiałach promocyjnych. Po wejściu na teren zobaczyłem żwawo pracujące zombiaczki, które zbierały drewno i wrzucały je do jakiejś tuby. W kanciapie obok siedział strażnik, którego zaskoczył mój widok. Nie za bardzo wiedział, co ma ze mną zrobić, więc wysłał mnie do Boba. Droga jednak nie była bezpieczna i musiałem walczyć gołymi rękami z trupiakami. Na szczęście te były bardzo delikatne i padały od kilku sierpowych. Przed bazą Boba odblokowałem sobie Mega Hop, czyli podziemne rury do szybkiej podróży. Przetestowałem sobie też, jak działa maszyna przy bramie, no i nie chciałem być teraz po drugiej stronie barykady. Bob zlecił mi zbudowanie hełmu do hakowania, więc szybko go stworzyłem i poszedłem przejąć swojego pierwszego zombota. Przyszłego kumpla trzeba było najpierw trochę oklepać, a potem założyć mu na głowę kask kontrolujący. Przejęty zombiak od razu założył żółty kombinezon i był gotowy do służenia mi pomocą. A naszemu zombiakowemu towarzyszowi można zaprogramować różne polecenia, które ma wykonywać w walce i poza nią. Na przykład można mu kazać prowokować wrogów, leczyć lub przejmować inne zombiaki. Do tego można mu dać broń oraz założyć pancerz, lecz na razie żadnego nie miałem. Poza tym można mu jeszcze zmienić hełm oraz kolor ubranka na jedno z siedmiu dostępnych. Mój wybór padł na śliczne różowe ciuszki. Z ciekawości kliknąłem przycisk tryb ekspert w lewym górnym rogu, który wyświetlił kilka dodatkowych funkcji programowania zombota. Ten tryb umożliwia szczegółowe dostosowanie akcji zombiaka. Na przykład mogę mu kazać leczyć mnie w walce, ale dopiero wtedy, gdy poziom mojego zdrowia spadnie poniżej czterdziestu procent, albo kazać mu uciekać i uleczyć siebie, gdy jego życie spadnie poniżej wybranej wartości. Jak już siedziałem w menu, to zajrzałem do zakładki umiejętności, w którym znajdowały się trzy drzewko rozwoju dla zombota, walki oraz przetrwania. Do rozdania miałem dwa punkty, więc jednym zwiększyłem ilość złomu odzyskiwanego przez zombota, a drugim odblokowałem sobie wykonywanie perfekcyjnych finisherów, które od teraz miały ranić również okolicznych przeciwników. Z nowym kumplem i nowymi skillami poszedłem pobawić się trochę w rozwalanie zombiaków. Pokonane trupki dropiły jakieś surowce, a niektóre upuszczały zbroje dla zombota. Żeby w pełni odblokować jakąś zbroję, trzeba było zebrać cztery fragmenty danego pancerza, co sugerował napis z lewej strony. Po zebraniu wszystkich części mogłem na swojego kumpla założyć tarczę strzelniczą, która ściągała na zombota ataki wrogów. Po kilku walkach odblokowałem coś ciekawszego, a mianowicie siodło na zombiaka. Od razu musiałem je przetestować, bo nigdy jeszcze nie jeździłem wierzchem na zombiaku. Ten widok był zaiste niesamowity, a zombot poruszał się dość szybko, a nawet mogłem mu kazać atakować wrogów. A jeśli chcesz więcej takich przedpremierowych filmów, to zostaw suba z dzwonkiem, a na pewno takie filmy się pojawią.
Gdy wróciłem do strażnika, jego generator był atakowany, więc szybko rozprawiłem się z wrogami, dorzuciłem drewno do pieca i zamknąłem bramę, żeby kolejni intruzi nie weszli do naszego raju. Teraz strażnik zlecił mi zadanie, które w takich grach uwielbiam najbardziej, czyli budowanie bazy, ale najpierw musiałem znaleźć Pedro, miejscowego faceta od broni. Wsiadłem więc na swojego dzielnego rumaka i pojechaliśmy pod Megahop, żeby zobaczyć, jak działa szybka podróż. Ja wyskoczyłem z rury niczym Iron Man, natomiast zombot walnął o glebę i sobie głupi ryj rozwalił. Po dotarciu do Pedro okazało się, że jego bazę przejęły zbuntowane zombiaki, więc ruszyłem ich ogarnąć. Mój zombot od razu rzucił się do ataku. Mógł sobie sam wybierać cele, które chciał zaatakować, ale mogłem mu również rozkazać atakować dany obszar za pomocą klawisza Q. Niesforna gromadka naparzała do mnie z broni pneumatycznej i prawie mnie pokonali, ale na szczęście zombot był czujny i podbiegł do mnie, żeby mnie uleczyć. Po chwili przeciwnicy oraz tuba, z której wypadali, przestała istnieć. Wróciłem do Pedro, który nauczył mnie, jak tworzyć deski i nakazał mi naprawę mostu do kolejnej części mapy, gdzie mogłem zbudować sobie swoją bazę. Znów użyłem szybkiej podróży i poszedłem pod zniszczony most. Do jego naprawy potrzebowałem trzy deski i dwie liny, więc szybko je stworzyłem i odbudowałem most. Po drugiej stronie pierwszy raz spotkałem zombiaki z wbitymi w ciało kolcami i przyznam, że trochę ich nie doceniłem, bo kolce zadawały mi bardzo dużo obrażeń i ledwo uszedłem z życiem. Mój zombot nie miał tyle szczęścia, więc wycofałem się i ostrzelałem przeciwników. Potem poszedłem do pierwszego lepszego zombiaka i uczyniłem go moim nowym przyjacielem. Wróciłem na most, ale okazało się, że zombiaki z kolcami się odrodziły. Ostrzelałem ich z daleka, ale mój zombot pobiegł naparzać ich pałą i w taki sposób straciłem drugiego kumpla. Postanowiłem, że najpierw rozwalę tubę tych kolcarzy, a potem ogarnę sobie nowego zombota. Plusem poprzedniej walki było to, że udało mi się odblokować kolce dla mojego zombota, więc zamieniłem go w jeżozwierza i dałem mu pistolet pneumatyczny, żeby przetestować zużycie amunicji. W kolejnej walce okazało się, że zombot nie zużywał żadnej amunicji, więc mógł strzelać do woli, ale nie robił tego zbyt często. Po rozwaleniu kilku następnych zombiaków i zniszczeniu ich posterunku zdobyłem wiatrówkę, którą chciałem przetestować. Na potyczkę nie musiałem długo czekać, bo obok spotkałem kolejną grupę, wśród której spotkałem trębaczy, czyli nowy rodzaj zombiaka, który zwoływał z okolicy inne truposze. A wiatrówka okazała się być czymś w rodzaju strzelby, która na raz strzelała dwoma nabojami, więc idealnie się sprawdziła na dużą grupę zombiaków. Niestety szybko skończyła mi się amunicja, więc pozostałych dobiłem pałą. Dalej zajmowałem się tym samym, czyli odblokowywaniem punktów Megahop, rozwalaniem zombiaków, niszczeniem ich posterunków i naprawianiem mostów. W końcu ogarnąłem, że nadmiar niepotrzebnej broni można złomować, żeby zdobyć duże ilości złomu do wytwarzania. Zdobyłem też kilka punktów umiejętności, więc rozwinąłem sobie trzy skille dla zombota. Pozwiedzałem też okolice i dotarłem do dziwnego szpitala polowego, w którym odpoczywało mnóstwo ludzi z poodcinanymi kończynami. Niestety nikt nie chciał ze mną gadać, więc wsiadłem na swojego rumaka i pojechałem rozwalić kolejny posterunek, z którego otrzymałem ostatnią metalową płytę potrzebną do utworzenia bazy.
Postanowiłem wybudować moje schronienie obok miejsca, w którym spawnowały się kawałki drewna. W zakładce budynki miałem odblokowany schron, generator, maszt, palisadę, warsztat broni i kryjówkę w krzakach. Jako pierwszy zbudowałem schron, który posiadał skrzynkę na surowce i przedmioty oraz punkt szybkiej podróży Megahop. Przy okazji sprawdziłem mapę i obejrzałem, jak duży jest obszar gry. Teraz przyszła kolej na warsztat broni. Wybrałem dla niego idealne miejsce i sprawdziłem, co takiego może stworzyć. Do wyboru miałem łuki, kusze, różne bronie pneumatyczne, pałki, a nawet bumerang. Później zajmę się tworzeniem broni, bo teraz chciałem dokończyć zadanie i stworzyć generator. Po zbudowaniu należało wrzucić do niego drewno, żeby zaczął pracować. Teraz przyszła kolej na maszt kontroli nad zombiakami. Ustawiłem go na środku miejsca spawnowania drewna i otworzyłem panel konfiguracji. Tutaj również miałem dużo opcji zarządzania zombotami. Mogłem wybrać im polecenia, broń, pancerz oraz ubranko. Dodatkowo mogłem ustalić zasięg działania masztu oraz ilość zombie, które mają pracować w jego promieniu. Każda zmiana zwiększała koszt mocy masztu. Postanowiłem, że przy moim maszcie będzie pracowało trzech zombiaków i skupią się oni na zbieraniu drewna. Opcji konfiguracji było sporo, na przykład opcja salutowania, przez którą zombiaki machały do mnie, gdy znajdowałem się w pobliżu. Mimo iż lubię, jak mnie uwielbiają moi pracownicy, stwierdziłem, że bardziej lubię, jak dzielnie pracują i zbierają mi drewno. Nagle moją świeżo zbudowaną bazę zaatakowały jakieś parcholce, więc ruszyłem do obrony. Oprócz mnie i mojego zombota do walki dołączył też pracownik przydzielony do masztu, więc przeciwników udało się szybko zneutralizować. Skoro wykonałem wszystkie cele w bazie, to postanowiłem stworzyć sobie kilka nowych broni. Surowców miałem pod dostatkiem, więc stworzyłem wszystko, co tylko miałem odblokowane, żeby sobie to przetestować. Pierwszy przetestowałem bumerang, który zadziałał tak, jak się spodziewałem. Po rzucie kosił wszystkich przeciwników i grzecznie wracał mi do rączki. W ekwipunku nadal miałem trąbkę, która dropnęła mi dużo wcześniej z zombiaków i chciałem sprawdzić, czy można jej używać jako broń. Okazało się, że nie, ale można ją było włożyć na pasek szybkiego użycia, tak jak bandaż, więc koniecznie chciałem sprawdzić jej działanie. Po zatrąbieniu w mojej okolicy zespawnowało się kilka zombiaków do bicia. Dzięki temu mogłem przetestować lepszą pałkę, która była szybka i zadawała spore obrażenia. Teraz przyszła kolej na kuszę. Strzelało się z niej łatwo i jak przystało na kuszę, zadawała bardzo duże obrażenia. Niestety ładowało się ją bardzo długo. Przy okazji odkryłem, że spacją można robić uniki. Ostatnia broń na liście to ulepszony pistolet pneumatyczny, który miał po prostu większe obrażenia niż jego zwykły odpowiednik. Po zabawie poszedłem odebrać wiadomość z terminala. Odezwał się do mnie Jeff Tusk.
Hello, Jeff Tusk here.
Brzmi znajomo?
You just need to build a launch pad strong enough for us to land and launch off here.
Właściciel Paradise oraz księżycowej bazy polecił mi zbudowanie katapulty, która wystrzeli rakietę, którą wydostanę się z planety.
If I remember correctly, we used a material that was suitable for reinforcing the fence around Paradise.
Jednym z materiałów potrzebnych do stworzenia tej wyrzutni były płyty ze stopu, których użyli do zabarykadowania muru dookoła Paradise.
Build the structure for us and let me know when it's done.
Udałem się na miejsce, gdzie znalazłem jedną z płyt. Niestety za barykadą stała spora horda zombiaków.
Najpierw chciałem ich powystrzelać z bezpiecznej odległości, ale potem stwierdziłem, że nie jestem miękka faja, otworzyłem barykadę i zacząłem ich naparzać z maczugi. Z pomocą mojego dzielnego różowego zombota szybko uporałem się z zombiakami. Gdy poszedłem dalej, okazało się, że przeciwników jest znacznie więcej niż mi się wydawało, ale kijaszek na zombie sprawdzał się na tyle dobrze, że zatrąbiłem sobie trąbką, żeby zwrócić na siebie uwagę wszystkich trupków w okolicy. Na samym końcu tego dołu z umarlakami znalazłem skrzynkę, z której dostałem uroczą maskę zombiaka z warkoczykami. Następnie pobiegłem pod drugą barykadę, ale tym razem użyłem bumerangu zamiast pałki. Miałem przeczucie, że ta niepozorna broń okaże się najlepszym narzędziem zagłady zombiaków. Otworzyłem barykadę i nie myliłem się co do bumerangu. Kosił zombiaki wyśmienicie. Nawet nie mieli szans, żeby się do mnie zbliżyć. Z każdym rzutem bumerang zadawał obrażenia wszystkim zombiakom, na które natrafił. Póki co bumerang jest najlepszą i najbardziej satysfakcjonującą bronią w grze. Po przyjemnej walce na końcu dołu znów znalazłem skrzynkę, z której wypadła kolejna maska, tym razem bez włosów. Moją uwagę zwróciła również złota skrzynka, dookoła której latały sobie jakieś żółte kulki. Wysłałem zombota, żeby sprawdził, czy to coś zadaje obrażenia. Nic mu się nie stało, więc wszedłem w zasięg, ale okazało się, że to pszczoły, które mnie akurat mogły zranić. Rozkazałem więc zombiakowi, żeby pozbierał porozrzucane ule, z których otrzymałem miód. Po oczyszczeniu drogi otworzyłem złotą skrzynkę, z której wypadł mi złoty nóż Pedra. Nic z nim nie mogłem zrobić, więc postanowiłem oddać go Pedrowi. Niestety ten w ogóle nie chciał ze mną gadać, więc olałem go i wróciłem do bazy. Akurat trwał atak zombiaków, więc trochę sobie do nich postrzelałem. Po odparciu ataku zbudowałem katapultę i tu niestety okazało się, że to już wszystko, co twórcy przygotowali w demie i nic więcej z wyrzutnią zrobić nie mogłem. W Welcome to Paradise grało mi się przyjemnie. Jest to spokojna gra przypominająca mi humorem i stylistyką grę How to Survive. Paradise jest łatwy do opanowania, a nie jak w przypadku Project Zomboid, gdzie zderzamy się z brutalną apokalipsą zombie. Pomysł na grę, w której zombiaki mogą być naszymi towarzyszami i pracownikami, uważam za trafiony. Ciekawie i z humorem są też stworzeni przeciwnicy. Zamiast klasycznego zombie krzykacza mamy zombiaka z trąbką, a zamiast opancerzonego zombiaka mamy zombiaka ubranego w zbroję z poduszek. W pełnej wersji gry mamy również otrzymać wiele różnego rodzaju pułapek, które pomogą w obronie bazy przed atakami zombie. No i oczywiście w grze jest kooperacja albo na współdzielonym ekranie, albo poprzez dołączenie przez internet. Z tego co wiem, to w Paradise mają być różne biomy, jak zimowy lub pustynny, ale obawiam się natomiast, że obszar gry okaże się zbyt mały i szybko zwiedzę całą mapę. W grach cenię albo bardzo duży otwarty świat, jak w Project Zomboid, albo losowo generowaną mapę, jak w Seven Days to Die. Do premiery jeszcze trochę zostało, a każdy z Was może sobie tą grę przetestować, bo na Steam jest dostępne demo. Jeżeli chcecie zobaczyć Welcome to Paradise na moim kanale w formie odcinków, to napiszcie w komentarzu zagraj w to.